Miraculous Ladybug!
Nie rozumiem, Biedronka powinna popełnić błąd, powinna była, powinna była przegrać. Dlaczego mój kolejny plan zawiódł? Biedronka miała popełnić błąd, no nieważne, odwołaj tą całą wycieczkę. Biedronka popełnia błąd, wujaszku. Felix, czy to ty?
My się chyba ostatnio nie zrozumieliśmy.
Ależ ja wszystko rozumiem, wszystko, co pan chce.
Tak? A czy ty wiesz, że tu chodzi o twoje życie? Czy to też rozumiesz?
O, to, to też rozumiem.
A ty wiesz, że mogę wrzucić dwójkę, a potem trójkę?
Ojoj, oj, niech pan mi tego nie robi, bardzo pana proszę.
Nareszcie spełnię swoje życzenie.
Relaxar.
Bark już cię nie potrzebuje.